Tutaj wam pokażę wam moją grę, którą stworzyłem.
Wiem!
Tutaj jest cała strona. Ogólnie moim zdaniem bardzo fajne screeny wyszedły. To jest, jak się plik nazywa. Tutaj jest wszystko. Jest mod. Co ja muszę na chwilę pozmieniać tu. O, i teraz to widać. Teksty, no i dobra. Sejwujemy teraz sobie. No i zaraz chyba gameplay, nie? A co można tu jeszcze? A, tutaj nazwa. Baldi Mem Polish Mod. Polish Mod, dlatego to jest polski mod. Tutaj, że to jest moja pierwsza gra i że to tekstury po prostu pozmieniałem, update pierwszy. No i dobra, no to włączamy chyba, nie? To jest... Nie, możecie zagrać, nie wiem, czy to jest tak bardzo chaotyczne, ale stary normalny ogólnie.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Wszystko ok. No i tutaj się dzieje wszystko.
That's me. Oh, hi.
Okej. Śmiesznie na dole.
Welcome to my schoolhouse.
Tu piszę grass. You touch grass. UP, czyli trawa, dotknąć trawy, UP. Tutaj są zasady szkoły. Be cool, be cool, be cool, czyli bądź cool, bądź cool, bądź cool. Tu też bądź cool, bądź cool, bądź cool. Książka cool. Więc fajnie, fajnie.
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
A, zmieniłem tutaj sobie tutaj ten padzik taki na niebieski, trochę fioletowy.
Answer the three questions. I can't believe it. You're incredible. Great job. The good one.
I zaraz you can ThinkPad to jest you can cool pad.
You did great. Come here and get your prize, a shiny quarter.
A tak, quartera zamieniłem na 1 złoty, bo nie mogłem się zrobić.
Just click on it with the left mouse button to pick it up. Then, when you find something you can use it on.
Tutaj nadal jest cool.
Problem 1. 7 minus 6 equal. Great job. You're doing fantastic.
No i tutaj się zaczyna cała gra. Ta gra można powiedzieć, że jest trochę chaotyczna, tylko że to po prostu pozmienia te tekstury w ogóle to. Baldi idzie. Pierwsze wam pokażę czekoladę, jak wygląda, bo ja też zmieniłem. Uwaga, uwaga, właśnie wchodzę. O. I to jest... Tak, to jest Milka. To jest Milka, tak? Nie mylicie się, to jest Milka.
Teraz wam Bisodę pokażę.
I am coming, ready or no, here I come.
O Jezu. Ale A, push dałem na First Price'a i tak. Coca-Cola. Nie, dobra, pcham mnie. Na One dałem push, tak propos.
Will you marry me?
Tak propos to dla was nie będzie tak lagować, tylko dla mnie. Propos link do gry mam w opisie, więc możecie sobie. O! I zobaczyliście, że Suzy ma koszulkę i ma cool. Widzicie?
You messed up. Let's try again from the top. Ready, go!
Ja teraz wam zaraz. O, dobra, poleciałem kole. Jak zobaczycie, nawet specjalnie zamieniłem kolor niebieski. A, Squeeze i tutaj zamieniłem WD No Squeeze na Red Bulla, tak, dokładnie.
I don't like that. I see you,
Gada.
Śmiesznie.
friend.
Gada.
Gadam z nim. Dobra, no to zbiorę to od razu.
Will you marry me?
Coina. No i chyba idziemy.
No.
No idziemy chyba zobaczyć.
I zgadnij, co się zmieniło w tym komputerze.
Nie wiem. Chyba zobaczymy.
Przyczepiła do mnie.
O!
Mama mi przyczepiła kropelką.
O Jezu. Używaj tej coli.
Tak.
A, czekaj, nie mam jej?
Mama mi kropelką przyczepiła kartę pamięci.
No. Używam jej. O nie. Dobra.
Stara bardziej.
Cool Principal ma napisane. Ready No, w nawiasie ma napisany Principal, bo on jest taki wkurzający.
Looks like it's sweeping time.
A wywalamy go.
Gotta sweep, sweep, sweep.
I idziemy sobie zobaczyć.
No running in the halls.
O nie.
15 seconds.
Dobra.
Detention for you.
Swiffer 100% clean.
When will you learn?
Cool Principal in reality no. Baldi, Cool Teacher. Prawdziwy creator Minecrafta. Jumper. I Saryczku. I Riddler. Ciekawe. Czy to jest Suzy jakoś powiększona, że ona się miliard razy pojawia, czy co?
4. Wow, that's great.
No, ciekawe. Teraz wam jeszcze pokażę jumpscare, <laughs> bo tylko trochę przemieniłem. A i każdy jumpscare teraz wygląda u mnie tak samo. I ja... To jest tak na szybko zrobiona gra, bo to ja ją może robiłem dzień? Może dwa? Dzień, dwa, coś takiego. Tak, Cool Smoker. O, i jumpscare. Tak. Ja to tak lubię, nie? Fajne. No i to chyba kończymy grę, nie?
Welcome.
Teraz wam pokażę wszystkie tekstury, które są w tej grze. Tak. To jest wszystko.
No i mamy dosłownie wszystko z tej gry. <laughs> Najlepsze jest to, że nie użyty Unity. O, tutaj mamy pana skarpetę normalnego, taki zielony. A zrage'owany jest taki czerwony, bo dzień przegrał w Minecrafcie. I skutka. No entrance. Wiem, że to słabo widać, ale sorry. To jest kiedy wygrasz. O. Congratulations, you won. Come back now. Co to jeszcze mogę wam pokazać?
Oglądamy szpital?
Co tu mam? O, nie wiem dlaczego, ale null mi się pojawił, jak no raz zwykłym Baldi nie ma tak propos, więc nie wiem dlaczego tu jest. No i co jeszcze tu można pokazać? Chyba zaraz kończę. Nie, będzie, to będzie i tak na grze, no to jest taki gameplay. Oczywiście nie cały, tylko takie pokazanie, no to wiecie. Co tu jeszcze? Co można popatrzeć, bo ja nie wiem. No co? Co tu? No wszystko chyba już nie ma co. O! Nie, nie. Wszystko. Wszystko. Koniec.